Panie Jezu, Twoja miłość jest tak wielka, że przyszedłeś na świat, aby wziąć na siebie wszystko, nasze choroby, nasze troski, nasze zmartwienia. Ty ciągle mówisz, ja jestem, więc nie lękaj się. Jestem z Tobą i przychodź zawsze do mnie, ilekroć potrzebujesz, a ja Cię pokrzepię. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, ja was pokrzepię. Panie Jezu, Ty w swoim sercu gromadzisz nas wszystkich i dla każdego chcesz jak najlepiej, bo Twoja miłość jest tak nieskończona i tak wielka, że przenika wszystko i wszystko może zmienić w jednej chwili. Bądź uwielbiony, Panie Jezu, w tym wszystkim, co dla nas czynisz. Zależnie od tego, w jakiej sytuacji teraz jesteśmy, cokolwiek się w naszym życiu dzieje, Pan Jezus jest. A to życie to jest tylko droga. Droga ku wieczności i bycia razem z Panem. Niech Pan Cię błogosławi i strzeże i prowadzi swoimi drogami i umacnia, bo On naprawdę jest i zawsze pokazuje, że jest. Mówi, nie martw się, jestem z Tobą, idę z Tobą, jestem obok Ciebie, tylko przychodź do mnie. Mów do mnie. Ja jestem. Niech Pan Ci błogosławi. Amen.